No siemanko kochani, witam Was w ten piękny sylwestrowy dzień, ostatni dzień tego roku 2025. I cóż, kochani, składam Wam najlepsze życzenia szczęśliwego nowego roku. Czegoż można życzyć wędkarzowi, kochani? Najwięcej, jak najwięcej czasu nad wodą, mnóstwo przygód, realizacji planów, założeń, mnóstwo życiówek, no i przede wszystkim dużo, dużo czasu nad wodą. No tak jakbym, poza tym, kochani, krótko mówiąc, życzę Wam wszystko to, czego życzę również sobie, a uwierzcie mi, że nie życzę sobie źle. Także, kochani, naprawdę jeszcze raz wszystkiego najlepszego w nowym roku, nowych życiówek, dobrego łowienia, wspaniałych przygód nad wodą, przede wszystkim dobrej pogody i wszystkiego, kochani, w przyszłym roku naj, naj, naj. No i zdrowia, wszystkim dużo zdrowia, bo jakie zdrowie, to reszta sama przyjdzie. Jakby to, kochani, to niech przez cały rok moc będzie z wami i do następnego.